Zeszłej nocy nie mogłem zasnąć. Niezależnie od tego, jak bardzo bym się nie starał, czego bym nie zrobił, nie byłem w stanie zmrużyć oka. Próbowałem liczenia owiec, odliczania do 1000. Nawet zacząłem wyobrażać sobie różne sytuacje z moim udziałem. Wiecie, taki własny film w głowie. Nic nie zmęczyło mojego umysłu na tyle, abym odpłynął. Nic. Gdzieś około 2:00 w nocy w końcu się poddałem. Włączyłem telewizor, odpaliłem Netflixa i wybrałem miniaturkę jednego z tych filmów przyrodniczych, po czym ustawiłem najniższą głośność. Moja bezsenność zaczynała mnie już frustrować. Wiedziałem, że muszę być na nogach o 5 rano. Pozostało mi wierzyć w to, że Morfeusz wkrótce weźmie mnie jednak w swoje objęcia. Na zewnątrz dość mocno szalał wiatr. Jego szum i świst działał na mnie kojąco. Minęło kilka, może kilkanaście minut. W pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że do moich uszu dociera jeszcze jeden, inny dźwięk. Brzmiało to jak małe dzwoneczki uderzające o siebie na wietrze. Dźwięk był na tyle cichutki i przytłumiony, że jego źródło musiało znajdować się bardzo, bardzo daleko. Ale jednak gdzieś tam było. W końcu moja ciekawość wygrała. Zdecydowałem się wstać z łóżka i spojrzeć przez okno, chcąc zlokalizować winowajcę tego przyjemnego, lecz tajemniczego hałasu. Kiedy byłem już właściwie przy samym oknie, nagle zastygłem. Ogarnęło mnie niesamowite uczucie niepokoju, strachu. Mój wewnętrzny głos czy instynkt mówił mi, żebym nawet nie próbował zerkać przez okno. Teraz wierzę, że mogło uratować mi to życie. Po kilku sekundach stania w miejscu i wsłuchiwania się w coraz głośniejsze i szybsze bicie mojego serca, odwróciłem się i dosłownie pobiegłem z powrotem do łóżka. Schowałem się pod kołdrą jak mały chłopiec, zostawiając sobie tylko dziurkę, przez którą mógłbym bezpiecznie obserwować otoczenie. Okno zasłonięte było żaluzjami. Przez małe szparki przedostawało się jedynie światło ulicznej latarni. Dźwięk dzwoneczków stawał się coraz głośniejszy i głośniejszy.
Nagle ustał. Zastąpiło go coś innego. Jest tam kto? Wybrzmiał ciepły i piękny kobiecy głos. Był tak cichy, że mógłbym wziąć go za wiatr. Chwilę potem usłyszałem jednak kroki stawiane na śniegu. Stawały się wyraźniejsze. Ktokolwiek je stawiał, był coraz bliżej mojego okna. Jest tam kto? Ponownie zawołała kobieta. Moje serce zaczęło bić jeszcze głośniej. Znowu usłyszałem kroki. Z przerażenia cały dosłownie drżałem. Dzwoneczki wybrzmiały donośnie. Jakby kobieta dała mi znak, że jest tuż pod moim oknem. Bardzo powoli, za żaluzjami zaczął formować się cień. Poczułem jeszcze większe przerażenie. Moje okno znajduje się prawie 2 metry nad ziemią, a cień ukazywał sylwetkę jakby od pasa w górę. Postać za oknem zdawała się mieć dziwny garb, jakby niosła coś na plecach. Wtedy dostrzegłem, jak porusza ręką. Dźwięk dzwoneczków, naprawdę głośny. Witaj. Czy mogłabym cię prosić o pomoc? W głosie kobiety było teraz coś bardzo dziwnego. Jakiś pogłos, echo zmienił się. Cicho jęknąłem, kiedy zaczęła pukać w okno. Zmieniłem swoją pozycję pod kołdrą na siedzącą i kolejny raz na chwilę w niej zastygłem. Wiedziałem, że jeśli podejdę do okna i rozchylę żaluzję, nie zobaczę tam kobiety. Cokolwiek tam było, nie mogło być człowiekiem. Po samym cieniu było widać, że musiało mieć przynajmniej 3 metry wzrostu. Jesteś tam? Powtarzało się to jeszcze kilkanaście razy, ale wiedziałem, że muszę to zignorować. Wydawało mi się, że trwa to całą wieczność. Pewnie minęło jakieś 10 minut. W końcu usłyszałem dźwięk stawianych kroków. Jednak cień zaczął się oddalać. Co jakiś czas dało się słyszeć dźwięk dzwonków. Były coraz dalej i dalej, aż w końcu wszystko ustało, zamilkło. Uczucie strachu powoli opuszczało moje ciało. Dopiero kiedy zupełnie zniknęło, wyszedłem spod kołdry.
Nie zmrużyłem oka przez resztę nocy. Kto mógłby zasnąć po czymś takim? Przed 5:00 zadzwoniłem do pracy, informując ich, że się nie pojawię. Byłem zbyt zmęczony. Kiedy na niebie wreszcie pojawiło się słońce, w końcu udało mi się na trochę zasnąć. Otworzyłem oczy około południa. Pierwsze, co zrobiłem, to spojrzałem przez okno. Widok kilku radiowozów policyjnych na ulicy dość mocno mnie zaskoczył. Wyglądało na to, że stali przed domem Millerów, miłej i spokojnej rodziny, której członków spotkałem kilka razy, od kiedy wprowadziłem się tu 6 lat temu. Pan i pani Miller pobrali się jeszcze na studiach. Mają dwójkę dzieci, Tessę, 10-letnią córkę i Byrona, 8-letniego syna. Szybko wsunąłem kapcie na nogi, ubrałem kurtkę i wybiegłem z domu, martwiąc się o moich sąsiadów. Przed ich domem zobaczyłem jeszcze jednego sąsiada, pana Fediora. Podbiegłem do niego. Co się dzieje? Czy wszyscy są cali? Zapytałem z przejęciem. Spojrzał na mnie, a w jego oczach było widać współczucie i smutek. To Byron. On zaginął, powiedział, kręcąc głową. Podobno obudził swoich rodziców, mówiąc im, że słyszy dźwięk dzwoneczków pod jego oknem. Millerowie sprawdzili, czy nie ma czegoś za oknem, jednak niczego nie dostrzegli. Kiedy wrócili do łóżka, Tessa usłyszała, jak chłopiec sam wstaje, by jeszcze raz upewnić się, że nic tam nie ma. Chwilę później rozległ się krzyk i jakiś głośny huk. Nim dobiegli do pokoju Byrona, jego już w nim nie było. Zastali jedynie szeroko otwarte okno. Byłem w zupełnym szoku. Słyszałem te same dzwoneczki. Moje przeczucie mnie nie myliło. Wiedziałem, że stanie się coś złego, jeśli wyjrzę przez to cholerne okno. Zdecydowałem się porozmawiać z policją i złożyć zeznania dotyczące moich dziwnych przeżyć tamtej nocy. Powiedziałem im o dzwoneczkach. Oczywiście pominąłem szczegół dotyczący tego, jak wysoka musiała być postać za oknem. Wzięliby mnie za wariata. Wygląda na to, że ja i Byron byliśmy jedynymi, którzy słyszeli ten dźwięk. Czuję się okropnie, kiedy myślę o tym, co przydarzyło się temu chłopcu. Jednocześnie czuję wielką ulgę, że moja ciekawość nie wygrała i nie sprawdziłem, co kryło się za oknem. Mam przeczucie, że wtedy nie byłoby mnie tu, aby podzielić się z wami tą historią. Potraktujcie to jako ostrzeżenie. Jeśli kiedykolwiek usłyszycie dźwięk dzwoneczków w środku nocy, Pod żadnym pozorem nie spoglądajcie przez okno.